Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie zapełnimy wyzwania kwotowe i celowe. No, muszę zrobić jeden film, no bo się nie wyrobię jakby z dodatkowymi. I słuchajcie, które to będą segregatory, bo ja już nie wiem. Tu są kwotowe, tu są zdrapki, to będą w następnym tygodniu. Tu są koszty roczne i boks urlopowy. To będą te dwa segregatory. To zrobimy sobie te dwa segregatory. Zaczniemy od kwotowych, od wyzwań kwotowych i oczywiście kaweczkę mam. Wezmę sobie tylko coś do kolorowania. Standardowo ten niebieski mi się bardzo fajnie nim pisze. Dobra. Oczywiście jak w planie tysiaczek, czyli w sierpniu tu, kochani, dajemy sobie zielony, był tamten niebieski, a może ten niebieski? Zobaczmy go, jaki on jest. A, taki jaśniutki. A, może być. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć, czyli w sierpniu dajemy stówkę. Bo przypominam, że ja tu nie odkładam kwot, które są w okienkach, czyli dni, które są akurat tu w piątki, w piątki. Nie odkładam piątek w każdy piątek w tygodniu w danym miesiącu, tylko założyłam sobie, że do każdego okienka będę rozkładać 20 zł. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć razy dwa, 10 plus 0, stuwa. Czyli jedziemy, a damy dwie pięćdziesiątki. Zapiszmy sobie tu. Boże, który jest dzisiaj? No i patrzcie, zapomniałam daty. Dobra, 0,8 plus stówka. O, 700 zł, pięknie. Znaczy nie ma już fizycznie tych pieniędzy, to ogólnie jest 180. No, tak? Tak będzie? Dobrze mówię? Tak.
180, bo od lipca jakby zaczęliśmy na nowo zbierać po tych wszystkich zmianach. Dobra, datę se później podopisuję, bo już naprawdę zapomniałam, który jest. I tak, kalendarz. A tutaj akurat w sierpniu 44 okienka są, czyli tu damy sobie 80. Ładny ten niebieski, powiem wam. Tak człowiek kupił te Sharpie i nawet sobie nie zrobił jakichś takich tych testów, czyli tu będzie 80. Plus 80, 680. Dobra, nie mam dziesiątek, to muszę dać te dwudziestki. 80. A czekajcie, a chyba, że tu mam dwudziestkę, tu bym dała całą stówę. Nie, mam całą stówę. Dobrze. No właśnie, tutaj tak wychodzi, że trzeba mniej, drobniej. Drobniej, drobniej, nie mniej. Nic mniej. Dobra. 52 tygodnie. Dobra, słuchajcie, 52 tygodnie, 23 i 27 to 50. 50. 50 plus 70, 120, 120 plus powiedzmy 30, 150 i 50 to dwie stówki. Dobra, to wrzucamy sobie 200 zł. No i powoli nam się to już kończy. Patrzcie, w tamtym razem też było 200 zł. 200. To będzie 945. No ładnie, ładnie. Bardzo ładnie.
Tutaj też damy sobie dwie stówki. Też na razie sobie damy dwie stówki. Dobra, a tu są jakieś drobniaki, dobra, o to mogę sobie pozamieniać. Raz, dwa, trzy, cztery, 50. Na jedną pięćdziesiątkę chociaż. Dobra, to chyba największe już zrobione. Dobra, w sierpniu mamy 80, 50, 80. I tu mamy, aha, nowe tu jest, to zbiera na prąd. A, to jest tylko 50 zł. To wiecie co, ja nie będę tego kolorować. Zrobimy tak jak tam w którymś jednej zdrapce, co mówiłam, że nie da. Po prostu damy sobie 50. 50 i już. Dobra, ja sobie tutaj zrobię mały statusik. 0,8 plus 50 jest 50. Dobra. Tutaj damy sobie 50. A może całe 50 sobie tu dzisiaj wrzucimy. Też ten amarantowy bardzo ładny. 50.
Dobra, tu sobie zrobimy 50. 0,8 plus 50 to jest 50. Tu sobie zakreślimy 50 też. 3, 4 i 5. Zaraz zobaczymy, ile nam kasy zostanie, bo muszę przeliczyć. Tu zostało nam, co ja bym tu chciała, 20? 10, 15, to 25 wychodzi, tak? Dobra, to tutaj mamy wszystko. Później sobie to zmażę, będziemy zapełniać na nowo. A to już naszykowałam następne. A, to sobie zamknijmy. W takim bądź razie, czy tu jest, ile tu jest? 20. I teraz 25, to nie mam. Może dać 30, będzie 40, 50 złotych. I to sobie odłożę, że jest zakończone to wyzwanie. I to będziemy zbierać do tego. Dobra, tu mamy, poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Czyli to mi jeszcze zostało, słuchajcie. Bo ten drugi tysiak to jest właśnie na te drugi segregator. Więc tutaj na spokojnie. Więc tutaj na spokojnie 50, 70, 100, 20, 130, 140, 150, 50, 60, 70, 80, 100, 150. 0, 8, 25 plus 150. A tu nie mam zapisane, na co to zbiera. Hej, no dobra, później sobie to ogarnę. Poduzupełniam. 150. Wyzwanie 50 kopert. I to jest ostatnie? Nie, jeszcze jedno jest. Dobra, to tutaj damy stówkę. Tu damy stuwencję. To 150 kopert, nie wiem, będzie zbierać na szkolenia. Szkolenia. I tu miało być dwie pięćdziesiątki, tak? Dobra. I stówka. 0, 8, 25 plus 100. Jest 100. I ostatnie słodkie wtorki. I ja bym chciała 20, 40, to zostało mi 60 zł. I ja bym chciała, co to są? Lody te. Raz. One są po 20? Nie, po 10. Myślałam, że po 20. 20, 30, 40, 50. Akurat 60 zł.
Dobra, i to będzie na ubezpieczenie domu. Dobra. 0, 8, 25 plus 60 jest 60. Dobrze, w takim bądź razie wyzwania kwotowe mamy zapełnione. Pięknie się zbiera. I jedziemy z tematem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 9 i 10. Dobra. Czyli tu jedziemy 10 wyzwań, tysiak, czyli po 100 zł do każdego wyzwanka. Auto tu zbiera na ubezpieczenie OCAC. Na święta. Może ten ciemniejszy, znaczy on jest ciemniejszy. Dobra. O, taki fioletowy bardziej. Dobra, dwa ciasteczka malujemy. I stówkę dorzucamy. Dobrze. Sesja fotograficzna.
Kolejna stówka. Na buty. Dla siebie. I to zbiera na co? Na perfumy. Nie musi być tak super ładnie. Stówka. Stówka na urodę. Tutaj się, powiem Wam, szybko zbierze chyba. Na fryzjera. No niech będzie, nie? Tak, później człowiek chce iść, to nie ma jak. Stówka. Dorzucamy. Na zdrowie. I piękny uśmiech. Ostatnia stóweczka. A to Tu mamy statusik, to uzupełnijmy. 0,825 plus stówka 300. Dobra. I tyle, kochani. Tak to wygląda. Tak się zapełniają te moje koperty. Banknoty zastępcze dają sobie świetnie radę. Pardon. 4 segregatory, które zapełniam co miesiąc, które zbierają na określone cele. Dziękuję, kochani, że jesteście, że oglądaliście. Zostawcie subskrypcję, komentarz, kciuka do góry, a my widzimy się w kolejnym filmie. Będą zdrapki, buziaczki, pa pa!